Cześć, witajcie w moim kanale Mini Antek, a dzisiaj robimy bardzo ważną rzecz, więc dajcie po prostu subskrypcję. Jak widzicie, mam tutaj laptopa i mam Sonny Angele. I dzisiaj planuję przykleić na laptopa moje Sonny Angele. I na początku zrobimy test jeden, bo mam tutaj, jak widzicie, takie dwie powtórki i zrobimy jeden teścior na tej, czy da się to odkleić. Dlatego, moi drodzy, ja już was tutaj przenoszę i poczekajcie, zmienię wam miejsce. Jak widzicie, chyba teraz każdy to widzi. Spróbujemy zrobić próbę na tej oto tej naklejce. Dobra, uwaga, odczepiamy. ASMR. Pyk. I sprawdźmy. Pum, pum, jest. I teraz chwila. Da się to odkleić, moi drodzy, więc na spokojnie pierwszy Sonny Angel możemy przykleić. Mamy pierwszego, później chyba wlatuje słonik i tak po kolei, ale wam powiem, cykam się trochę, bo to jest laptop w ogóle, który dostałem od szkoły, ale nie muszę go chyba później oddać, więc <laughs> dobra, ja się boję. Ja się boję tego kleić, wam powiem. Jeszcze raz, moi drodzy, bo i tak są dwa. Zrobimy teraz jeszcze raz, spróbujemy to jeszcze raz odkleić. Nie, no idzie idealnie, moi drodzy, idzie idealnie. Dobra, lecimy z kolejnym. Uwaga. Nie mam co z nimi, moi drodzy, robić. Dlatego uznałem, że pójdą mi na mojego laptopa. Kolejny. Jak to wygląda, moi drodzy, jeszcze tu będzie, no trochę tego będzie, Boże, jeszcze trzy tylko, ja muszę to tak zrobić trochę odstępami, wam powiem. Trochę odstępami. Dobra, bo jeszcze wleci ten, ten. Nie no, będzie, moi drodzy, będzie, na spokojnie. Dobra, następne. Lecimy z owieczką. Albo nie, z tym takim czerwonym. Pyk. I leci, proszę bardzo. Mamy kolejny. Jak to wszystko wygląda, moi drodzy. <laughs> Co ja robię ze swoim życiem? Nie wiem, ale hit, hit, hit. Tutaj ten, później leci ten, owieczka i na koniec, dobra. Czy teraz leci ten, ananasik, uwaga. Boże, co ja robię? Co ja robię, moi drodzy? Pyk. Mamy kolejny. Tak to się prezentuje. Jeszcze dwa. No będzie idealnie, będzie idealnie, moi drodzy.
Nie wiem, czy jestem poważny, moi drodzy. Jakby co, to się da odkleić, więc na spokojnie. Dobra. Lecimy z następnym, z owieczką, moi drodzy. <laughs> Powaliło mnie, wiem. Dobra, uwaga, owieczka. Owieczka jest akurat fajna bardzo. Tego proszę bardzo, pyk. Mamy. Coś powinno fajnie trzymać. I to. Dobra. I jeszcze ostatni. Powaliło mnie, wiem. I know. I know. I pyk. Pyk, pyk, pyk. Tadam. Moja kolekcja Sonny Angeli zrobiona na laptopie. Może mnie powaliło, może nie. Nie będę próbował tego odklejać, ale kilka razy spróbowałem, więc nie powinno się nic stać. Więc to schodzi szybko bardzo, normalnie. No ale wiecie, no. Nie tak za niedługo w ósmej klasie, w sumie troszeczkę długo. Komputer. Więc wiecie, trzeba trochę sobie tu porobić takie fajne rzeczy, ale tego jeszcze, moi drodzy, nie będę wyrzucał tych tasiemek, bo jeżeli mi coś odpadnie i na przykład będę chciał to ściągnąć, to sobie przykleję do tej tasiemki to, żeby się, wiecie, nie niszczyło. No i tak się prezentuje efekt końcowy, moi drodzy. Wiecie, piszę sobie coś i one mi tu wyglądają. Tadam. I tak się prezentuje. Więc to właśnie były moje Sonny Angele. I tak to się prezentuje. Jeszcze mam w ogóle kaczuszkę jedną na tym, na case'ie. I ona by była fajna zamiast jednej żyrawki. No ale nie pomyślałem, ale patrzcie, i tak sweet, i tak sweet bardzo. No i tak to się prezentuje. Dobra, dajcie łapkę w górę, dzwoneczek i subskrypcję. Trochę krótki filmik, ale przynajmniej fajny. No i pa, pa, się widzimy w następnym odcinku. Bye!